Czy ten koniec świata to musi nastąpić?
No to przestańmy. Czy musi nastąpić? Pismo Święte mówi, że, że każde, że wszelkie stworzenie oczekuje, kiedy te rzeczy przyjdą. I tak naprawdę to my, jako wierzący, prosimy o ten koniec. Każdy raz, kiedy się modlimy, przyjdź królestwo Twoje i bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi, a teraz nie jest tak. Każdy, za każdym razem, kiedy się modlimy i prosimy o to, to, to właśnie wyrażamy naszą, nasze pragnienie, żeby ten świat zły odszedł, a ten nowy świat w postaci Królestwa Bożego się pojawił. Czyli, czyli to w ten sposób jakby jest odpowiedź na nasze oczekiwania jako ludzi. A czy musi? No Bóg ma swój plan w stosunku do ludzkości. Pozwolił na upadek pierwszego człowieka, dał człowiekowi wolną wolę, pozwolił na, na to, żeby człowiek miał kontakt ze złem, ze skutkami tego grzechu. Grzech rozumiemy jako przekroczenie woli, woli Bożej. Żeby miał kontakt ze skutkami tego grzechu. I wiemy, że Pismo Święte nas zapewnia, że Bóg przygotowuje proces naprawy ludzkości. To jest ciekawie w Piśmie Świętym w wielu miejscach opisane, ale jednym z takich, takich bardzo ważnych elementów, jakby dających jakby prawne podstawy do naprawy, jest to, że Jezus Chrystus przyszedł po raz pierwszy, oddał swoje życie za nas i nabył prawa do nas jako ludzi. I będzie nas naprawiał. Ale Pismo Święte też podkreśla, że żeby to zrobić, to nie tylko musiał umrzeć, ale musiał również zmartwychwstać, bo umarły Jezus Chrystus by tego nie robił. Czyli musiał również zmartwychwstać. I w jednej z przypowieści nowotestamentowych jest tam taki opis podany dotyczący człowieka, który znalazł w roli skarb. No, rola była nie jego, więc skarb też nie był jego. Ale prawo mówi, jak, że skarb należy do, do właściciela roli. Więc on sprzedał wszystko, co miał, kupił rolę i stał się właścicielem skarbu. Można by powiedzieć, że ludzkość jest w tej chwili podobna do tego skarbu w roli zakopanego, który po wydobyciu może nie szczególnie wygląda, jest zabrudzony, jest nieciekawy, nieciekawy. Ale ten, kto go nabył, wie, co to jest za skarb i przyłoży starań, żeby wypolerować, wyczyścić, odnowić. My mówimy, i zgodnie z tym, co Pismo Święte mówi, odnowić albo poddać procesowi restytucji, odnowienia. I po to, po to Jezus stał się właścicielem ludzkości, żeby to, żeby to uczynić. Nabył prawa do tego, żeby to uczynić. Więc odpowiadając na pytanie, czy to musi być, jeżeli ma Bóg swój plan realizować, a mam nie tylko mądrość, przy pomocy której go przygotował ten plan, ale również i moc, żeby wypełnić. I na razie ani kreska, ani jota z tego planu Nie, nie, nie była jakby zaniechana, tylko była wypełniona, więc, więc w ramach realizacji tego planu tak, ten świat musi się skończyć. I im szybciej się skończy, tym lepiej. I, i tak naprawdę to wierzący powinni się modlić o koniec świata. No, może to przewrotnie trochę brzmi w stosunku do tego, co ostatnio słyszymy, ale wierzący powinni się modlić o koniec świata. I chociaż tego słowa nie używają, ale kiedy mówią, że chcą innego króla i innego królestwa, które na ziemi zapanuje, to znaczy, że modlą się o to, żeby to, co jest, odeszło w niepamięć, a może, może żeby było zapamiętane, ale żeby już tego nie było, a żeby pojawiło się to, to nowe. Nowe, to, o czym jest mowa, że sprawiedliwość tam będzie mieszkała, że miłość będzie prawem, które będzie rządziło między ludźmi. I ja wiem, że czasem trudno jest to uwierzyć. Kiedyś rozmawialiśmy z, w zakładzie karnym z tam pensjonariusz, pensjonariuszami tego zakładu i właśnie oni mówią, ale jak to jest możliwe, żeby ludzie się tak zmienili i że no po prostu ludzie będą robić swoje. Co Bóg może zrobić w tej sprawie? No ludzie będą dalej robić swoje, będą w dalszym ciągu grzeszyć, będą w dalszym ciągu źli, będą w dalszym ciągu się zabijać. No i tam wtedy użyłem takiego przykładu, zresztą opartego na Piśmie Świętym, że jeżeli Bóg ma taką moc, jaką ma, czyli jest wszechmocny i ktoś podniesie rękę na drugiego, żeby go uderzyć i Bóg sprawi, że ta ręka tak pozostanie, to wszyscy będą mówili, chciał uderzyć, chciał uderzyć, zobacz, chciał uderzyć człowieka. I dopóki nie przeprosi, i dopóki nie powie, więcej tego nie będę, to tak będzie chodził. To tak tylko przykład, jak może to prawo zadziałać, że Bóg będzie powoli ludzi przeobrażał. Jeszcze może przy okazji jedną rzecz tutaj podam, bo wydawać by się mogło, że to wszystko jakoś w tym planie Boga trwa tak długo, bardzo długo, to już trwa tyle tysięcy lat. Jezus Chrystus zmarł dwa tysiące lat temu. I, i kupił, i co? I do tej pory nic się nie wydarzyło. Nie zmienił nas, nie, nie naprawił, nie, nie naprawił ziemi. Odpowiedź w Piśmie Świętym znajdujemy, ona jest tego typu. Do tej pory, do naszych czasów, Bóg oferował ludziom współpracę. Czyli dawał takie tak zwane powołanie. Powo- powołanie w stosunku do ludzi. Możesz mi służyć. Chcę, żebyś był moim synem. Chcę, żebyś był tym, który ze mną nawiązuje relację. I na to wezwanie odpowiadały tylko jednostki, nieliczne osoby. Na przestrzeni od czasów śmierci Jezusa do naszych tylko nieliczni naprawdę mówili: Boże, chcę pełnić Twoją wolę, powiedz mi, co mam czynić.
Zgodnie z Pismem Świętym uważamy, że ten czas był czasem przygotowania przyszłych nauczycieli, lekarzy, zarządzających w tym królestwie, które ma być. To będą ludzie, którzy w złych czasach, tych, w których teraz żyjemy, potrafili powiedzieć nie złu, nie grzechowi, nie czynieniu źle drugiemu człowiekowi, którzy potrafili powiedzieć tak dla woli Bożej, w trudnych warunkach, którzy często przepłacili to życiem. I oni będą w tym nowym królestwie tworzyć te nowe niebiosa i tę nową ziemię, ten nowy rząd. Oni będą po pierwsze znali, kim jest też jest człowiek, w jakich warunkach żył, jakie, jakim procesom podlegał, jak dalece został zdegradowany i będą uczyć po kolei, jak żyć. Będą przywracać tą sprawiedliwość. Stworzą, że, że te wargi każdego człowieka staną się czyste, mówiąc tym językiem takim biblijnym. Czyli potrzebny był ten długi czas przygotowania. Ten czas, w którym teraz żyjemy, jest czasem końca. Bo te sygnały, które wspominałem, te znaki czasu mówią, że to się kończy, że dłużej to potrwać nie może. I że ustąpi to temu, co Pismo Święte mówi, i potem był głos cichy i wolny. Po wietrze, po trzęsieniu ziemi, po ogniu nastąpił głos cichy i wolny. We wietrze, w trzęsieniu ziemi i w ogniu nie było Boga. A ten głos cichy i wolny to jest właśnie głos Boga i Jego Syna w czasie, którym, którym przyszedł i ostateczne przygotowanie, usunięcie tego, co było i przygotowanie, co Bóg zamierzył. Także tak, może nie krótko, ale długo odpowiedziałem na to pytanie, poszerzając o pewne aspekty.